Zanim przejdziemy do materiału, mamy do Ciebie małą prośbę. Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, aby pomóc nam dotrzeć do większej liczby widzów. Z góry dziękujemy.
O tym przedszkolu chciała pana posła Stefaniuka. Co jest przedszkolem, przepraszam bardzo?
Pani redaktor, to co mówi pan minister Motyka, jest to infantylne myślenie o tym i życzeniowe myślenie, a wymagam od przedstawicieli rządu jakiegoś planu, a nie życzeniowego myślenia, bo to sobie, bo to sobie mogą, bo to sobie mogą mówić przekupki na bazarze, że chciałyby, że dobrze by było, że Ukraina niepodległa, że powinna decydować i tak dalej.
Konkretnie? Wiara w zaufanie Putina jest nieinfantylna, jest realna, panie pośle?
Tylko panie ministrze, Ukraina, Uk- Ukraina, Ukraina niestety, niestety nie ma, tak jak powiedział Trump, kart w tej grze.
Jest niepodległa.
I niestety bez Amerykanów tego pokoju nie będzie. A jeżeli uważacie inaczej, a jeżeli uważacie
Wy zwar- chyba zwariowali.
Zwariowali, zwariowali,
inaczej,
Zwariowali.
zwariowali.
tak, bo
Absolutnie.
Czy pa, panu to Pieskow napisał?
oczywiście wam się nie podobają argumenty, argumenty wam się nie podobają, które widzą wszyscy na świecie.
Przecież to mówi rzecznik Kremla.
Bez Amerykanów, to nawet wasz premier mówi, bez, Amery- bez Amerykanów, drogi panie, nie będzie tam żadnego pokoju.
Przecież to mówi rzecznik Kremla. Pan miesza pojęcia.
Nie będzie żadnego pokoju. I jeżeli pan sobie robi życzeniowe myślenie, że dobrze by było, tak by było, to ci ludzie będą ginąć non stop.
Amerykanie tam są.
A co pan tam zrobi? Wyśle pan tam polskie wojsko? Co pan tam zrobi?
Pan tak chce.
Jaki, jaki wy macie...
Pana koledzy tak chcą.
Po... Nie, my cały czas mówimy, że absolutnie nie, a pan kłamie.
Tak, tak chcą. A szef B B N u pan Łukomski to co powiedział?
Pan kłamie po prostu.
Ale, ale nie rozmawiamy teraz o udziale polskich wojsk, tylko ja wyszłam na początku programu i powracam z pytaniem, jak można ufać Putinowi?
Pan po prostu kłamie. Natomiast
Dlatego, że jeżeli...
nie można mu ufać, pani redaktor.
Jeż, przepraszam bardzo, ale... No nie, nie, panie pośle.
A kiedy ja powiedziałem, że można ufać Putinowi?
Politycy pana ugrupowania mówią o tym, że są
Świetnie.
Pani redaktor już dopisuje.
tacy... Są ta, a nie, wie pan co, nie wiem, z czego pan się śmieje, bo w tym...
Dwustu kilkudziesięciu, ale ja będę wszystkich tłumaczył.
O, bo pani dopisuje normalnie, teorię pani dopisuje, no.
Co dopisuje? Co dopisuje? Kto, powie, kto powiedział, przepraszam, kto powiedział, że podałby rękę Putinowi?
Pani dopisuje teorię. A kto powiedział?
No?
Ja nie wiem.
A pan, to pan w ogóle, pan w ogóle, a pan w ogóle, pan w ogóle słucha, co, co mówią politycy?
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy pani tego nie wymyśliła, no. No kto rękę podał Putinowi? Ja pamiętam tylko Tuska ostatniego, który podał mu rękę.
Nie wiem, bo rozmowa ma dwadzieścia wątków, rozumiem, że żadnego wątku nie możemy dokończyć, bo on nie pasuje do narracji.
Nie. Rozmawiamy? Nie. Kończymy wątek, czy bardziej godzien tak. zaufania jest Putin czy Zełenski, panie pośle? Bo walicie,
Ani jeden, ani drugi,
Tak
walicie, w, Zełen, walicie w
no.
jest, ani jeden, ani drugi.
Zełenski, ale walicie w Zełenskiego jako Prawo i
Ani jeden, ani drugi.
Dlaczego walimy w Zełenskiego?
Sprawiedliwość. Ja pytam dlaczego.
W jaki sposób? W jaki sposób walimy w Zełenskiego? Pani redaktor, każdemu, każdemu z nas zależy na tym, żeby ta wojna się zakończyła.
To go nazwał głupkiem. To go nazwał głupkiem.
Chyba tak jak tu wszyscy jesteśmy i pani redaktor również. Żeby się zakończyła. Niech pani redaktor mi odpowie, w jaki sposób, w jaki sposób, jeżeli nie y, negocjacje z Putinem, można zakończyć tą wojnę? I w jaki sposób inny kraj na świecie, poza Amerykanami, jest w stanie zakończyć tą wojnę? Bo ja nie znam niestety takiego kraju. Bardzo bym chciał, żeby była to Europa, która jest tak słaba, że nie jest w stanie tego zrobić.
Ja bym bardzo chciała, żeby panowie, ja bym bardzo chciała, żeby panowie przestali używać banału, który brzmi, bo i, i pod którym się podpiszemy wszyscy.
Europa, Europa, pani redaktor, dwa zdania.
Banał brzmi tak. Trzeba zakończyć tę wojnę, wszyscy chcą pokoju. Tak, ale pokój, ale pokój, który jest kapitulacją, nie jest pokojem, tylko jest, tylko jest kapitulacją
Tak, i ja pani mówię, i ja pani mówię, ja pani mówię, że jed... a, a jak pani sobie wyobraża, że ten
Ale jak pani by to
nadal.
pokój będzie?
zakończyła?
Jak, w jaki sposób?
Mogę się zapytać, w jaki mhm. sposób byśmy...
Czyli?
Pani, pani opowiada takie androny z panem ministrem Motyką, jak opowiadają y, y, deputowa deputowani do
No dobra, już zostawmy.
Ale sekundkę,
Ale,
kongresu, z którymi rozmawiałem w październiku.
sekundkę, niech pan mówi, sekundkę.
W październiku, w październiku.
ale wycofanie wojsk.
I y, oni powiedzieli tak, słuchajcie, zostanie Trump wybrany, no bo co się będzie działo, byliśmy wtedy y, w, y, w Waszyngtonie, y, było przed, przed drugą turą tych wyborów.
Suwerennego państwa.
Y, będzie Trump wybrany, to wtedy będzie ten pokój, ale on będzie taki, że ta Ukraina niestety będzie podzielona, no to jest masakra, to, to jest źle i tak dalej. Ja ich zapytałem, no dobrze, no to w takim razie, czy wasza kandydatka Kamala Harris ma pomysł na zakończenie tej wojny? Czy wy będziecie dalej to finansować? Nie, bo my nie mamy pieniędzy, nie jesteśmy w stanie tego dalej finansować. Mówię, no to w jaki sposób chcecie zrobić ten pokój? No tego pomysłu nie mamy. No wie pani, można tak też opowiadać. I ja bym y, bardzo chciał, jeżeli pani ma inny pomysł, pan minister może ma inny pomysł, to powiedzcie, w jaki sposób chcecie zrobić ten pokój.
Nie na warunkach Rosji, czyli nie na takich, jakie dzisiaj Putin przedstawia.
Dobra, na jakich, no?
Znaczy na
Proszę pana.
Waldemar
pewno nie na takich, że wojska
Ale na jakich?
Sługocki teraz, jeśli można.
rosyjskie zostają w granicach suwerennego państwa.
Ale na jakich?
No to jak pan to zrobi?
A czy na takich?
Jak pan zmusi tą Rosję do tego?
Nie no.
Niech pan mi powie, no bo nie na
No to, no to wie pan, to
Nie no,
warunkach Rosji, ja rozumiem.
wie pan,
pana tam wyślę, pan ich przekona, bo tam non-stop gada, nie
to może, to
Nie ma przekona.
potrafi pan
Tak,
może jak
słuchać, no.
tak. To na razie wy rządzicie, proszę pana.
Rosja tutaj przyjdzie, to też się powie, że nic się z tym nie da zrobić i po
No.
Abdykacja rządu.
prostu weźmie sobie, co będzie chciała.
Prawdopodobnie taki był plan, pani redaktor.
No.
Czy
Na linii Wisły była linia rozgraniczenia wojsk wschodnich z zachodnimi.
Tak jest.
Taki był plan. Jutro będziemy w tajnym posiedzeniu brali udział, będziemy na ten temat rozmawiać. Taki był plan, pani redaktor. A potem Putinowi z jednej strony, Wehrmachtowi z
oddać Polskę Putinowi, tak? Oddać Polskę.
Strategia była ich.
drugiej strony. A potem
Strategia.
Ich strategia.
znajdźmy, znajdźmy...
Wspaniała.
Niech pani się Tuska bardziej o to zapyta i Siemoniaka.
Znaczy wie pan, kogo ja się mam o co pytać, to ja wiem, ale opowiadanie dzisiaj ludziom, że strategią jakiegokolwiek polskiego rządu było oddanie połowy Polski Putinowi,
No tak. Ale przecież to są plany strategiczne.
No ale przecież to są dokumenty.
wie pan, po prostu...
No ale przecież są dokumenty.
Przecież to są plany strategiczne. Co pani mi tutaj
Ale to są
Co to za głupota?
opowiada, no?
plany ewentualnościowe, co pan
No,
O, no proszę
opowiada?
a to czemu się robi taką ewentualność?
bardzo. Czym innym jest doktryna wojenna, którą się zakłada
Dlaczego?
Ale...
i utajnia, pani redaktor.
Panowie, przede wszystkim, przede wszystkim,
Dobrze, że to zostało
Nie no, to jest taki absurd,
przede wszystkim
ujawnione.
że to się w głowie nie mieści. No.
przestańcie krzyczeć chórem i przestańcie opowiadać, że jest jakikolwiek rząd, który chce oddać połowę i w ogóle ma strategię taką jeszcze.
No. Że chciałby oddać część Polski.
Waldemar Sługocki.
Że był, że była taka strategia.
Dziękuję bardzo, pani redaktor. Jestem zdumiony, jestem zdumiony poziomem
Mi się zdaje, że to jest aktualne.
Czym?
tej dyskusji, niskim poziomem, a właściwie brakiem poziomu tej dyskusji, dlatego że nie wyobrażam sobie, żeby przywódca suwerennego państwa, o losach którego ktokolwiek z kimkolwiek będzie rozmawiał, nie będzie w tych rozmowach uczestniczył. Koniec, kropka.
<laughs> Dobre.
Proszę pana, pan
Kropka.
Z czego się pan śmieje?
Znaczy, czego was tak bawi?
powie, bo pan powie dla Donalda Tuska, niech tam pojedzie i w tym
Bo przed chwilą w Berlinie na temat Polski
Nie no, ale w
Waszyngtonie to załatwi.
rozmawiano bez Tuska.
Teheranie i Jałcie było okej, tak?
Panów poziom, panów poziom
No po prostu to jest żenujące, co wy mówicie.
Ale jak panowie w ogóle rozmawiają?
żenujący kultury osobistej
A czy jak w ogóle was to może
Przepraszam bardzo.
proszę schować w
bawić?
Jaki to jest styl?
kieszonce, tak?
Znaczy, wy byliście w rządzie i wy z tym Zełenskim rozmawialiście, wy
Przepraszam. Jaki to jest styl? Naprawdę. Panowie.
To, to jest, to, to
go szanowaliście jako
Ja prze,
co panowie mówicie, to jest
prezydenta suwerennego państwa?
przepraszam bardzo. Dobrze, oburzenie.
Pani redaktor, ale chwila.
Jest oburzenie? Jest oburzenie u was? Jest oburzenie? Pytam się w Berlinie, to na jaki temat rozmawiano?
Chwileczka. Ja roz... Pani redaktor, teraz ja mówię chyba, czy, czy pan poseł Jakubiak?
Jak nie Ukrainy? A gdzie był Zełenski? Gdzie był Tusk?
Jeśli
Gdzie
Teraz Waldemar Sługocki.
tak, ale proszę, ale proszę poczekać, sko skończę, ale proszę zostawić w spokoju panią redaktor, panie Jakubiak, tylko proszę pozwolić mi powiedzieć, tak?
oni wszyscy byli, pani redaktor? Jak pani jest oburzona dzisiaj, dlaczego pani wtedy nie była oburzona? Pani jest jednostronna. Pani tylko w jedną stronę myśli.
Ale proszę wybaczyć, panie
Wie pan co?
No niestety.
pośle, proszę zachowywać
Może pan do mnie,
Bo nie ma
standardy.
może pan, może pan dalej, może pan dalej próbować mnie
prorosyjskiego myślenia jak wy.
Jestem zawiedziony.
obrażać z końca stołu. No, no wie pan, powiem panu tak, dziennikarz jak politycy są nim zawiedzeni, to czuje się dobrze.
Jestem zawiedziony. <laughs> Super, no to gratuluję, no.
Bardzo proszę, panie pośle.
To po pierwsze, pani redaktor.
Tak, tak.
Po drugie, albo Stany Zjednoczone są globalnym mocarstwem i zdecydowały się na taką pozycję dziesięciolecia.